Pamiętam początki Kacpra, jak zaczynał swoją przygodę z boksem. Zaczynało to się od wiejskiej sali, małej sali zbudowanej po części przez Kacpra w spartańskich warunkach. Dostał, pamiętam, ode mnie skakankę. Z tego co wiem, sentymentalnie ma tą skakankę do dziś jej używa. Zaczynał w podartych butach. W butach za dużych o dwa rozmiary. Po też jednej porażce, którą miał w turnieju z Mateuszem Cielepałą, pozmieniał swoje myślenie, zmienił sztab, zaczął dalej ciężko pracować, wyciągnął z tego wnioski. No i dzisiaj walczy z Adamem Kownackim. To jest jakby droga, którą przebył. Oczywiście to jest za sprawą też naszej organizacji, naszego teamu, pracy zespołowej, nas wszystkich. No i dzisiaj mamy walkę, największą walkę, którą można sobie w tym momencie w Polsce wyobrazić w kategorii królewskiej o pas mistrza Polski. Mam nadzieję, że dla Kacpra jest to początek wyśmienitej i owocnej kariery w boksie zawodowym.
Kilogramów. Już mocny atak Kacpra Meyny. Temu.
A teraz totalna
Ten moment, na który czekał Kacper Meyna. Czy wykorzysta szansę mamy?